A siódemka ma trzy nadstawki. Siódemka ma trzy nadstawki. W siódemce mamy alpejkę. Zobaczycie, co robi alpejka. Ta nadstawka została założona w zeszłym tygodniu. Już tutaj widzę ruch. Nadstawka jest jeszcze pusta. Tak, ta jest pusta. Ale dwie kolejne podejrzewam, że będą pełne. No i w zasadzie jeśli chodzi o, o tą rodzinę, tutaj można byłoby już robić miodobranie. Bo, bo zobaczcie, jak wygląda sytuacja. To jest ramka gotowa do, do miodobrania. Także i tak naprawdę nie muszę wyjmować, ale słuchajcie, zobaczcie, tak ta wygląda tak samo. Z jednej strony chociaż. Hop. Ta wygląda tak samo. Hop. I ta wygląda tak samo. Hop. Ciężka. No tutaj będzie miód. Tutaj będzie miód. I te wszystkie wyglądają dokładnie tak samo. Jeszcze zobaczymy tutaj tą kolejną nadstawkę. No i tutaj wygląda sytuacja podobnie. Tutaj jest pusto, ale zobaczcie tutaj. Pełne i zasklepiane. No jest to ewidentnie tydzień do miodobrania. Także Nati szykujemy się w sobotę przyszłą, będziemy zabierali pszczołom miód. I zaczniemy zakarmianie na zimę i leczenie pszczół. Pełne ramki. Pełne ramki. Gotowe. Tak naprawdę gdyby, gdyby w pozostałych ulach była taka sama sytuacja, to byśmy miodobranie robili już, już dzisiaj. No dobra, nie będę tutaj zaglądał do, do gniazda, tam ewidentnie wszystko jest w porządku, także będziemy przeglądali trójeczkę.